Kochani przyjaciele naszej misji, w związku z naszym pięcioletnim pobytem tutaj w Oruro i naszej pracy w Centrum Pastoralnym, chcemy zaproponować Wam bardzo dla nas ważny projekt, ale myślę, że on będzie jeszcze bardziej ważniejszy dla naszych wychowanków z naszego Centrum Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Żyjąc wśród tutejszej społeczności, poznajemy ich kulturę, zwyczaje, ale także ich potrzeby. Jedną z takich potrzeb jest edukacja, która może stać się drogą do lepszego i godniejszego życia. Projekt, który chcemy Wam zaproponować, będzie nosił nazwę Przygarnij mnie. Jest to jeden z takich projektów dotyczących duchowej adopcji, ale mam nadzieję, że nie skończy się tylko na tym, żeby przekazać jakąś ofiarę, by za-, zapewnić te e, najważniejsze e, potrzeby związane właśnie z kształceniem dziecka, ale zrodzą się pewnego rodzaju więzi. Że to dziecko tutaj będzie mogło poszczycić się tym, że ma gdzieś tam, może w Polsce, może w innym krańcu świata, swoją drugą rodzinę. Wszystkie informacje dotyczące tego projektu będzie można odnaleźć na naszej terezjańskiej stronie w w w kropka terezjanki kropka org albo na naszym misyjnym Facebooku Terezjanki z Misją. Już wkrótce, bo w okolicach niedzieli misyjnej, przedstawimy naszego pierwszego wychowanka. Mam nadzieję, że dotknie on któregoś z serc i poczujecie tę więź. Pozdrawiamy serdecznie z Oruro.